Siemano mordeczki, z tej strony Azazdred, a dzisiaj y, chyba pogramy sobie w clickera Minecraftowego. Jest to, no, moim zdaniem niesamowite, że to jest takie coś ludzie wymyślili, że jest clicker w Minecrafcie, rozumiecie? Clicker. Tutaj widzimy, że mamy kilof za free, więc chyba go bierzemy, nie? I tutaj trzeba chyba przeskoczyć oficjalnie. Parkura trzeba zrobić. Kurczę, ale to nie jest jakiś łatwy parkour. W sensie, widzicie, ja go na luzie tutaj pokonuję. Jestem totalnym prosem. Tu chyba się rozwala te bloki, nie? O, widzicie? I tu mamy się po prawej stronie e, moje punkty. Tutaj, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Aha, i nie sprawdziłem, ile kosztują inne kilofy. To chyba się za punkty te kilofy. Ale dobra, tak do stu, tak do stu punktów y, możemy y, pokopać sobie. No ale to będziecie mieć timelapsika. Więc zaraz wracam. Dobra, mordeczki, mamy już y, nasze sto punkcików, y, więc możemy wrócić już do bazy. Znaczy do bazy. Możemy pójść i kupić y, kilof, nie? Ło! Ło! Ajajaj! Spadłem, no. <laughs> Niestety. O, dobra, jesteśmy. Aha, za dziewięć, o, za dziewięćdziesiąt punktów, super. No to kupujemy sobie teraz żelazny kilof i patrzcie, co się dzieje. I patrzcie to. Wiecie, co już będę kopał? To widzicie, diamenciki kopane są ostro. I zobaczcie, już pominęliśmy żelazo. Więc teraz sobie zbierzemy pięćset punkcików i kupimy sobie albo, albo wiecie co? Hmm. Może skopiemy sobie ten, ile to ma? dwieście trzydzieści użyć, dobra. To może y, skupimy sobie ten cały kilof i pójdziemy sobie kupić diamentowy y, kilof i zobaczymy, co jeszcze w sklepie jest. No i no. A tak w ogóle na marginesie to chciałem y, tutaj powiedzieć wam, że y, ogólnie szykuje się taka seria fajna. Już, y, już był filmik z zapowiedzeniem tego, y, że będzie ta seria. Y, aczkolwiek no jeszcze wam tutaj powiem, bo nie każdy pewnie obejrzał ten filmik. Na, tego, na ten filmik pewnie mam nadzieję, że będzie trochę więcej wyświetleń na tym, co właśnie teraz robię, bo clicker w Minecrafcie to nie jest często spotykana rzecz. To jest bardzo oryginalna mapka, tak szczerze powiedziawszy. Aha, i jeszcze chciałem, jeszcze yy, tam, tam, tam Yy, i można sobie kupić jajo, no jajko, znaczy oko, przepraszam, jakie jajko, co ja gadam. <laughs> Yy, można sobie kupić tego oko Enderu, czy coś takiego, no, że do Endu się idzie yy, dzięki temu oku. Yy, no i wkładamy to tam do tego portalu, niby, takiego małego, pojedynczego i on się tam nam losuje taki, ten przedmiot jakiś, ale jeszcze nie wiem. Pierwszy raz gram na tej mapce i szczerze to nie wiem, czego się spodziewać, ale chyba, chyba o to chodzi, żeby po prostu kupić sobie yy, z, no, diamentowy kilof, kupić wszystkie sobie pakiety i nałożyć, a w ogóle można jeszcze nakładać y, różne książki w sklepie na kilofy, na przykład tam efektywność pięć bodajże, no efektywność cztery, trzy, dwa, jeden, takie coś, ale moim zdaniem naj, y, najbardziej opłacalną rzeczą y, jest chyba y, nałożenie efektywności pięć, ponieważ ona, nie wiem ile szczerze kosztuje, tak szczerze nie wiem ile, więc y, zaraz jak sobie dokopimy do pięciuset, albo o wiecie co, ja chyba skopię ten cały kilof, bo on się niszczy, nie? A on żelazny już nie jest potrzebny, więc wydaje mi się, że możemy go skopać całego. No i wtedy będzie fajnie, bo będziemy mieć już wystarczająco punktów na kilof i może jeszcze coś innego kupimy. Choć nie wiem, co tam można jeszcze innego kupić, ale no zobaczymy. No. Możecie w komentarzach pisać, jak wam mija kwarantanna, ponieważ no to jest dość ciężki okres, jakie macie tam lekcje. No co tam w ogóle u was, jak słychać? Czy lubicie takie oglądać odcinki na moim kanale? No. No i taka sytuacja, nie? <laughs> Śmieszna lub nieśmieszna, i dla kogo tutaj, tutaj nie będę dyskutował z nikim, czy to było śmieszne, czy nie. No, dla mnie to też nie było zbyt śmieszne, aczkolwiek nieważne, nie? Piszcie też, czy może chcielibyście jakiegoś live'ika, na przykład ze Skyblocka, z tego co właśnie będzie, i może pierwsze zadania zrobimy, albo nie, no jakieś zadania może zrobimy na live'iku. To jest też tutaj być mo może być taka sytuacja, żeby był taki fajny live'ik. I, i no, oczywiście na YouTubie go zrobimy. No. No, ale zostawcie łapeczkę w górę. No, bo bardzo mnie to motywuje. O, o, już kończymy. Ile? dwadzieścia dwa. No super. Mamy, zobaczcie ile mamy punktów, nie? siedemset dziesięć punktów właśnie mamy. Nie no, to jest rewelacyjna sprawa. Zobaczcie, już mamy ponad dwieście pięćdziesiąt punkcików po zakupieniu tego kilofu z-, y, diamentowego, nie? Tak sobie kupimy ten diamentowy kilof, to sobie kupimy, no pójdziemy tutaj, przyjdziemy i sobie od razu kupimy enchant.
Yy, na... Ojejku, dobra, to już aż sobie lecę do tego sklepu. Tak szybki jestem. Więc pójdziemy tu. O, pięćset, pięknie. Ło, tu są punkty razy piętnaście. Zobaczcie to. A to nie wiem, jak to działa. Się o, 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 pięćset punktów. To chyba działa tak, że po prostu yy, jakby... O nie. To działa tak, że wkładamy chyba sobie tam, gdzie jest y, tarcza w Minecrafcie, nie? To wkładamy sobie to, ten y, emerald tam i po prostu mamy punkty razy piętnaście. Ojejku, prawie spadłem. Dobra, aha. I patrzcie, i diamentowy kilof nam się nie niszczy. Aha, no to super. Jak nam się nie niszczy, to jesteśmy w domu, nie? Moi widzowie, kochanie, kochani. No. Sobie kopiemy, kopiemy tutaj diamenciki. A w ogóle tam jest obsydian, nie? Ale z czego co słyszałem, to ten obsydian w ogóle się nie opłaca kopać, yy, ponieważ on ma... No, znaczy, jak wykopiemy go, to jest razy pięć, no pięć punktów się dostaje, nie? A za tego diamencika się dostaje plus dwa. No więc... Czy plus trzy, przepraszam, powiedziałem chyba plus dwa. No plus trzy się dostaje, a więc no diament się o wiele krócej kopie niż y, obsydian, nie? Bo obsydian się wieki kopie. Wiek, no. Więc no taka... Dobra, to zbieramy chyba siedemset pięćdziesiąt, żeby zobaczyć, jak działa ten... Te punkty razy piętnaście, bo ciekaw jestem, czy on będę pomna-, pomnażał, czy będę dostał czterdzieści pięć punktów za skopany jeden taki bloczek. Czy jak to będzie działało? Najprawdopodobniej tak będzie działać. No, logiczne to by było, nie? Aczkolwiek no zobaczymy. No. Zobaczymy, zobaczymy. Ale jak wydajność pięć jeszcze będzie. Oj, byczki. To my sobie wykopiemy tutaj, nie wiem, z, co najmniej z trzy tysiące punktów, takie mam wrażenie. Przecież tutaj to jest trzy tysiące punktów, to jest bardzo dużo. Jakby nie patrzeć, bo patrzcie, ile kopiemy te sześćset punktów, ile kopaliśmy przez jakiś czas, nie? Chyba przez jakieś dwie minuty, więc... Nie no dobra, żartowałem, to jednak nie było tutaj dużo, te dwa tysiące punktów, czy tam trzy. Tak jest mała ilość. Mała, mała, mała ilość. No. No kop się szybciej. Dawaj jeszcze, chłopcze, jeszcze sześćdziesiąt punkcików. sześćdziesiąt, pięćdziesiąt już. pięćdziesiąt punktów.
Pięć, normalnie trzydzieści. dwadzieścia. dziesięć. sześć. trzy. Dobra, jest idealnie. Teraz szybko wracamy. Hop, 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 hop. O nie, no ja tej nie skoczyłem. No to po co ja biegłem tu w ogóle? Mógłbym zlecieć na dół. Dobra, bierzemy te punkty razy piętnaście. Biegniemy szybko tu. I patrzcie. O, włóż do slotu na tarczę, aby aktywować. No i pięknie. Mamy punkty razy piętnaście. I zobaczcie, jak te punkty lecą. Nie no, zobaczcie to. Nie no, to jest hit, nie? Zobaczcie, jak te punkty lecą. Patrzcie, ile mam punktów. Już mam pięćset punktów. Nie no, ludziska, to jest... To już wygrana gra jest. <laughs> Patrzcie to. Ale speedrun to był robiony. Zobaczcie, jak szybko. Już mam tysiąc punktów. Ja walę. Patrzcie to. Dwa tysiące punktów zaraz. Ty, no ja nie wiedziałem, tak szybko to będzie szło. Zobacz to. Dwa tysiące punktów. Ja nie mogę. Dwa tysiące punktów. czterysta. Ja tej. Patrz, od zera, od zera, chłopie. dwa tysiące siedemset punktów. Co? O, skończyło się. Patrzcie, trzy, no prawie trzy tysiące punktów, nie? Prawie trzy, jasny gwint, ale to jest potężne. Zobaczcie to, nie? Zobacz to teraz. Kupuję to, efektywność pięć. I pato, biorę to. A i tu, i patrzcie, tu mogę sobie wziąć to. Ogólnie to się będzie bardzo długo openingować, więc ja sobie pójdę pokopać w tym czasie. No, jak sobie już kupiliśmy, to to sobie tu wkładamy. I patrzcie to, jak to szybko leci. Nie mogę, patrzcie to, co się dzieje. Ja walę. Tam się jakby co losuje to. Ale ja wiem, że to się bardzo długo losuje. O, widzicie? Na żółto jest. Tam, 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 tam. O. Na żółto dopiero jest. Patrz, już mam trzy tysiące punktów. To jest, no, to jest szok. Ile tego jest? O, o, o. Zmieniło się na zielono. O, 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 i mruga.
Aha, i wy, i wylosowaliśmy miksturę soku dwa. No to nieźle. No, czyli jakiś useless item, totalnie. Dobra, patrzcie, mam sześć tysięcy punktów, tak w ogóle nie patrzyłem na to przez chwilę. Mamy już tyle punktów, to jest hit. Bardzo dużo. O, dobra, skończyło się. Więc możemy w sumie iść i odebrać ten sobie sok. O. Wypijmy sobie go. Aha, po prostu będziemy dwa razy wyżej skakać. No super. Dobra, jak mamy sześć tysięcy punktów. O, co to jest? Bo tutaj jest... Aha. Dorsz. Punkty raz dziesięć. O, dwie T. Dorsz. To jest opotka ta sama, co ja wziąłem. Fajerwerki, elytra. Dobra. To pozbieramy sobie na to. Jeszcze raz, lecimy. Hop, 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 hop. Ale skaczę teraz. Jo. Hop, hop. Lecimy. dziesięć tysięcy punkcików zbieramy i teoretycznie przeszliśmy całą grę. Jakby nie patrzeć. I sobie lecimy potem tam. No, gdzieś zaraz wam pokażę. Gdzieś sobie lecimy po nagrodę, która jest elytrą, ponieważ jak za dziesięć tysięcy tam się odblokowuje elytrę, za pięć też w sumie, ale no odblokowuje się elytrę, więc no ogólnie przejdziemy już wszystko. No. Dobra, dobra, zbieramy dziesięć ka. Dobra, mamy dziewięć. Więc teoretycznie jak dziesięć zbierzemy już, to mamy już całą grę przy, przy, no po prostu przeszliśmy całą grę. O właśnie, to jest ten moment, kiedy właśnie przeszliśmy całą grę, ale poczekamy, aż się skończy ten eliksir cały. W sensie punkty razy piętnaście, kiedy się skończą. O, skończyły się, to sobie idziemy. O, już nam skończył skok. No nie, dobra, i spadłem. No ale to nic. Dobra, sobie zginąłem. No i kupujemy netherpacka. Hop. I co tu mam? Punkty razy piętnaście, punkty szczęście. Aha, to są, no, to jest szczęście, to nie są punkty. No dobra. Wydajność cztery, a mam wydajność pięć, więc to jest niepotrzebne. Elytrę to sobie założymy od razu. Yy, aha, okej. Opening spadochron. Jak to działa? Wow, ale fajnie. Patrzcie to. O, buty. Wow, patrzcie to. Aha. Yy, nie działa elytra? Ej, bez kitu. Elytra nie działa. Lol. Aha.
Ty widzicie to? Odskoczyłem, nie wiem w ogóle jakim cudem. Co jest? I co jest? Elytra nie działa. O, co działa? Ale bije. Co jest? Nie! Ale bije strasznie. Wleć tu. O, dobra. Te fajerwerki biją. O, jesteśmy. Co tu mamy? O, kilof. Aha, niezniszczalność dziesięć. No okej. Się, nie wiem, nie jest to nam totalnie niepotrzebna sprawa, sytuacja tutaj. Dobra. W ogóle jak uniknąć tego, żeby... Może trzeba zdjąć to? Nie no, cały czas to bije ta. Siu, siu. Patrzcie, nie? I ona... Patrzcie, ja wam tylko pokażę. Jest po pięć, nie? Dodaję. Dobra, bycz candy. Byczki moje kochane. Ja wam dziękuję bardzo. Jeszcze sobie... Aha, no super. No dobra, tą śmiercią właśnie kończymy ten odcinek. Mm, no. Więc... No... Do zobaczenia w następnym odcinku. No i siema.